Cześć, jestem Ann. W wieku trzynastu lat zostałam adoptowana, bo moi rodzice znęcali się nade mną. A ja tego nie rozumiałam. Bo wiecie, moi rodzice są dziwni. Zamykali mnie w piwnicy za wszystko, co tylko dla nich było niewłaściwe. Przede wszystkim za stłuczenie czegokolwiek, za późne chodzenie spać, nawet za zbyt głośne mówienie. Po prostu zamykali mnie i niczego nie wyjaśniali. Siedziałam tam w ciemnościach. Jedyne światło, jakie wpadało do środka, dochodziło z małego okna, którego nie mogłam dosięgnąć. Kiedy miałam sześć albo osiem lat, w ogóle nie rozumiałam, co się działo. Tam na dole miałam tylko jedno – wyobraźnię. Po krótkiej chwili miałam nawet wyimaginowanego przyjaciela. Często z nim rozmawiałam, ale rodzice zabronili mi nawet i tego. No, ten... Gdy miałam jakieś dwanaście lat, nie wysyłali mnie już tak często do piwnicy jak poprzednio. Zamiast tego rodzice wymyślili system strajków. Jeśli doszłam do trzech, bez dyskusji zamykali mnie z powrotem. Ale mniej więcej wtedy dopiero zauważyłam, w jaki sposób rodzice rozmawiali ze sobą. A może raczej nie rozmawiali ze sobą. Siedzieli tylko obok siebie, nie wymawiając ani jednego słowa. A jak już zaczęli, mama częściej wydzierała się na tatę, a on ją ignorował. Potem zrobili się bardziej surowi. Po szkole musiałam od razu wracać do domu i nie mogłam rozmawiać z chłopakami. Miałam siedzieć w swoim pokoju i siedzieć cicho. Moje życie ich nie obchodziło. Jeśli dostawałam dobre oceny, to im wystarczało. W międzyczasie widziałam, jak inni uczniowie się zachowywali. Rozmawiali ze sobą i śmiali się w głos. Ja nie mogłam, bo ciągle bałam się rodziców. Surowo zabronili mi mówić komukolwiek o naszej rodzinie, bo jak mówili, sprawy rodzinne mają zostać w rodzinie. Rozmawiałam tylko z chłopakiem, który nazywał się James. Starałam się go unikać, bo nie mogłam rozmawiać z chłopakami, ale on nie odpuszczał. On też wychowywał się w nieciekawej rodzinie, więc coś nas łączyło. Kiedyś zaczął opowiadać, jak okropne było jego życie w domu i wtedy zaczęłam rozumieć, że moje wcale nie było lepsze. Najgorsze w tym było to, że nawet nie rozumiałam, jak źle było w moim domu. Kiedy miałam trzynaście lat, rodzice znowu mnie zamknęli. Ale zauważyłam, że podrosłam na tyle, żeby móc otworzyć okno. Dzięki Jamesowi zapragnęłam coś zmienić i teraz miałam na to małą szansę.
Wyczołgałam się przez okno i zaczęłam chodzić przy domu. Wiecie, jaka byłam szczęśliwa, że znalazłam sposób na niesiedzenie w tej piwnicy? To była najpiękniejsza chwila w moim życiu. Wróciłam z powrotem przed upływem kary, żeby rodzice niczego nie zauważyli. Zaczęłam to robić częściej. James czasami przychodził i spacerowaliśmy razem przez około godzinę. Jego rodziców nie interesowało, gdzie był. Trwało to niecały miesiąc. Potem James zniknął. Pewnie jego rodzice się wyprowadzili. Nie miałam jak się z nim skontaktować, bo nawet nie mogłam korzystać z internetu. Spacerowałam więc sama, ale pewnego dnia rodzice mnie nakryli. Wpełzłam z powrotem do piwnicy. Widziałam tatę stojącego w ciemności pośrodku. Byłam tak przerażona, że nie potrafiłam wykrztusić ani słowa, choć chciałam coś powiedzieć. Zabrał mnie do mamy i oboje kazali mi wynosić się z domu. Powiedzieli, że jeśli chciałam żyć jak bezdomna, to mogłam sobie być bezdomna. Błagałam, żeby mnie nie wyrzucali, ale oni mnie nawet nie słuchali. Byłam cała zapłakana, co się nigdy nie zdarzało. Nie płakałam, bo byłam przyzwyczajona do takiego życia. Ale to, co się wtedy zdarzyło, było tego za dużo nawet dla mnie. Dzisiaj rozumiem, że chcieli mnie tylko nastraszyć. Nie zamierzali mnie naprawdę wyrzucić z domu. Ale wtedy przestraszyłam się nie na żarty. Nie wiedziałam, gdzie pójść, więc poszłam do szkoły. To było jedyne miejsce, które wyglądało znajomo. Był środek nocy i szukałam miejsca, w którym mogłabym się ukryć. Oczywiście szkoła była zamknięta na noc, więc musiałam poczekać aż do rana. Schowałam się w jednym krzaku i starałam się zasnąć, ale nie mogłam. Bałam się i było mi zimno. Rodzice chyba nie spodziewali się, że naprawdę sobie pójdę, zamiast poczekać na podwórku, aż zmienią zdanie. Ale nie miałam przy sobie telefonu, więc nie mogli zadzwonić. Pewnie nawet nie próbowali. Po długiej i zimnej nocy nasz dzielnicowy szedł w kierunku szkoły. Zauważył mnie leżącą między krzakami, podszedł z latarką i ze złością spytał: co ty tutaj robisz, dziewczyno? Odpowiedziałam: przepraszam, nie mam dokąd pójść. Od razu zabrał mnie do swojej kanciapy, zrobił herbatę i poczęstował tym, co miał. Patrzył, jak piłam herbatę, a potem jadłam i spytał, co się stało. Powiedziałam, że nie mogłam powiedzieć, ale on odpowiedział, że musiałam. No to powiedziałam, że trochę pokłóciłam się z rodzicami i że wyrzucili mnie z domu. Nie wiedział, co odpowiedzieć, więc rozmawiał ze mną na różne tematy. O szkole i znajomych, żeby tylko mnie uspokoić.
Ale słychać było po mnie, że wcale nie miałam się dobrze. Jak tylko dyrektor przyszedł do szkoły, dzielnicowy od razu mnie do niego zabrał, a on dalej pytał. Potem dowiedziałam się, że moi rodzice zachowywali się normalnie, gdy byli w szkole. Powiedzieli też, że miałam jakąś niezdolność do uczenia się, przez co w ogóle się nie odzywałam. Był w szoku, gdy powiedziałam prawdę. Potem zostałam wysłana do szkolnego psychologa, z którym rozmowa trwała chyba wieczność. Z początku wahałam się, czy odpowiadać, ale potem zaczęłam się otwierać i stopniowo opowiadać o sobie. Poprosił, żebym poszła do domu, jakby nic złego nie zaszło. Wróciłam i moi rodzice zachowywali się, jakby wszystko było w porządku. Kilka dni później zjawili się pracownicy z opieki społecznej i wzięli sprawy w swoje ręce. Rodzice byli wściekli. Zaczęli krzyczeć, a potem grozić tym ludziom. Pierwszy raz widziałam rodziców w takim stanie. Zwykle byli zimni jak lód. Skończyło się na tym, że zostałam zabrana z mojego domu. Ten sam dzielnicowy, który mi wtedy pomógł, zabrał mnie do siebie na kilka dni. W domu była jego żona i dwóch starszych ode mnie synów. Nie byli bogaczami, ale byli uprzejmi. Czułam się co najmniej nieswojo, że mogłam rozmawiać i być sobą. Nie ufałam mu, bo nie zachowywał się jak moi rodzice. Mimo to wszyscy oni byli bardzo uprzejmi. Rodzice wiele razy byli w szkole i próbowali zabrać mnie z powrotem, ale ochrona im na to nie pozwalała. Desperacko chcieli mnie zabrać z powrotem nie dlatego, że tęsknili za mną czy coś. Po prostu nie chcieli odpowiadać za te wszystkie lata znęcania się nade mną. Kilka miesięcy później, a może i w następnym roku, zostałam adoptowana. Wciąż pamiętam, jak stałam z nową rodziną w sądzie i nie potrafiłam uwierzyć, że to działo się naprawdę. Pamiętam, jak potem poszliśmy na pizzę świętować moją wolność. Byłam przeszczęśliwa i jednocześnie nie potrafiłam w to wszystko uwierzyć. Spytałam, dlaczego mnie adoptowali. Oni się uśmiechnęli i powiedzieli, bo dobra z ciebie dziewczyna, Ann. Tak to właśnie było. Wciąż staram się odnaleźć Jamesa i mam nadzieję, że też miał tyle szczęścia, co ja. Ale teraz cieszę się, że otaczają mnie dobrzy ludzie, którzy nie wahali się mi pomóc, jak tylko dowiedzieli się o moich problemach. Proszę, nie milczcie, jeśli jesteście w podobnej sytuacji. Znajdźcie kogoś, komu możecie powiedzieć. Szukajcie pomocy. W końcu dorośli są od tego, żeby nam pomagać.